Dzisiaj będziemy grać w opowieści dziwnej treści.
Pozdrawiam Grzesia!
W tle moja siostra, która kończy się malować i która ma zakaz mówienia dzisiaj zbyt wielu słów.
Mhm.
Ale już go łamie. Więc gramy w grę, w którą nie da się przegrać. Nie da się też wygrać. Gra polega na tym, że e, opowiada się głupie historie. O co chodzi w ogóle? E, skąd ten pomysł? Dlaczego ta gra? Jaka jest historia?
Czekaj, stop!
Więc o co chodzi e, z tą grą? Ona się łączy bezpośrednio z tym oto osobnikiem, gdyż nasz właśnie brat, mój młodszy, jej starszy, często komentuje wywody Iwonki, że kolejne opowieści dziwnej treści. <laughs> Tak możesz powiedzieć.
Yy, tak, pewnego dnia poszłam na pocztę wysłać yy, trzy lub cztery paczki.
Aha. Nie musisz opowiadać tak dużo.
Dobrze.
Tra- znalazła tą grę przypadkiem i od razu jej się skojarzyło.
Tak.
Więc gramy w opowieści dziwnej treści. Jak mówiłam, jest to gra, w którą nie można przegrać. Jest tutaj instrukcja, aczkolwiek przeczytałam ją tak sobie i gramy na zasadzie każdy sobie. <laughs> Znaczy tak, będziemy się starać trzymać w miarę w ryzach e, historii, ale ostatnio jak grałyśmy, bo grałyśmy raz tak dla siebie, to w ogóle popłynęłyśmy. <laughs> Tak, chodzi o to, że tutaj są takie tekturki, tak, z tytułami.
Wymyślałyśmy byle co.
Jest sześć tytułów, trzy z jednej, trzy z drugiej i generalnie powinno się brać tytuł z góry, ale, czy tekturkę z góry, ale będziemy, myślę, brać na takiej zasadzie, że będziemy losować tekturkę, no bo będzie większa e, jakaś, nie wiem, czy frajda, różnorodność.
Krajda.
E, I jest tutaj dziewięć kostek, które mają e, różne e, jakieś symbole, obrazki.
Obrazki.
I najpierw losuje się karteczkę, wybiera się tytuł, czyli na przykład wybrałabym sobie tytuł Obcy, po czym rzucam kostkami i z symboli, które mam na kostkach, mam ułożyć opowieść.
Mhm. Umiecie, tak?
Dobrze, kto zaczyna?
A ja. Kraina lodu niech będzie.
Okej, kraina lodu.
Losu, losu, losu.
Żeby nie było. Jest. Proszę opowiadać historię i pokazywać symbol do kamerki.
Mm.
Nawet masz lody! No nie wierzę!
Ale,
Kraina lodu i, i są lody. Mamy tutaj e, lody, mapę, strzałkę, lwa, domek, słońce, smutną buźkę, bramę i e, samolocik taki.
ale to mam wymyślać fabułę, czy o fabule?
Opowieści dziwnej treści. Była sobie smutna dziewczynka.
Hmm.
Dobra, zacznijmy od tego.
No to pokazuj.
Była sobie smutna dziewczynka. Zamknięta cztery spusty. Pewnego dnia zamroziła cały swój kraj. Było bardzo zimno, więc nie było słońca.
Okej.
Zbudowała nawet zamek z lodu.
A swój nowy dom.
Tak, w którym zamieszkała. Mm, to było bardzo daleko od um, swojego wczesnego domu.
Okej.
Pewnego dnia
Mhm.
jej młodsza siostra Anna wyruszyła w podróż w poszukiwaniu swojej siostry razem z jakimś tam kumpanem.
To jest nasza podróż?
No kurde, no samolocik, tak? No to no.
Dobrze, dobrze.
Ale gdy dotarła, siostra ją przegoniła z potworem. Swoim takim strażnikiem.
Mhm.
I musiała zawrócić. <laughs> Koniec!
Koniec! <laughs> Okej, okej, teraz ja. Jak mówiłam, w tej grze nie można przegrać, chyba że się kończy wyobraźnia. Co my tutaj mamy? No to będzie mała syrenka. Co my tutaj mamy? Frajerstwo. Neści. Była sobie smutna syrenka! <laughs> Która bardzo była ciekawa świata zewnętrznego e, i bardzo chciała zgłębić wiedzę na temat tego, co było na zwierzchu, ale niestety nie miała takiej możliwości, gdyż była dziwną, zwykłą syrenką i to był jej dom podwodny, tak? Przecież jej hacjenta tam była. <laughs> Uspokój się. Ale pewnego dnia... Co?
Ja mam się uspokoić.
Tak. Pewnego dnia poszła do e, innej syreny, żeby ta ją odmieniła, jakby odmalowała w człowieka. No dobra, ośmiornica. Więc e, poszła tam i ta jej zrobiła nowe I D. <laughs> I poszła do księcia, a tu pies na baby był. <laughs> I dostała e, e, zadanie uciukać go we śnie.
Hmm. Oryginalna historia, rozumiem.
Chyba tak. <laughs> Ale go nie uciukała, bo doszła do wniosku, że to ona jest tym niepasującym elementem w tamtym świecie, a gdy wzeszło e, słońce, to była umarła. Koniec!
Właściwie to nie tak to było.
Zamieniła się w pianę morską.
Ale ona z miłości zrezygnowała.
To była moja opowieść.
Dziwnej treści.
<laughs> Okej, twoja kolej.
Co?
A mam do wyboru dwie opcje.
<laughs> Kto? Co za wybór? Ojciec Mateusz, oczywiście, tyle tam zbrodni jest. <laughs> Można tak wymyśleć.
Okej, ojciec Mateusz!
Ojciec Mateusz! Dobra. Hop, siup. No nie trafiłaś jeszcze tym, dobra. I jest nawet czaszka!
Który jest tam zbrodnia? Pewnego dnia, powiedzmy dziewiętnastego listopada, był, ktoś poszedł sobie na spacer z psem, który wytropił trupa. Jej! Wieść się rozeszła po całej parafii.
A, wszyscy gadali.
Tak, kto to zaciukał?
Kto go tak ciukał, tak.
Tak. Kto zaciukał ojca Mateusza? <laughs>
<laughs> Skandal, hańba!
Skandal, hańba, co to ma być? <laughs> Pakować walizki i uciekać ze wsi.
Ale kto? A, wszyscy!
Tak.
Bo jeżeli zaciukali ojca Mateusza, to już nie ma dla nich nadziei w mieście. <laughs>
Więc wyprowadziłem się z miasta, tak? Nie było y, żadnych opcji.
No dobra, niech będzie jakiś...
Nie rozumiesz? W internecie jest.
Dobra, dobra, no. Tak, tak, dobrze, dobrze, w jakiś sposób to się łączy, no.
Tak. Więc porozumiewali się ze, ze swoimi krewnymi. Powiedzieli, mamo, tato, czy tam kto inny. Zaciukali, ojciec Mateusza nie ma dla nas ratunku. Happy end! <laughs> Koniec.
A ojciec Mateusz był na zielonej trawce.
A właściwie kogo on chodzi?
Właśnie kogo obchodzi ojciec Mateusz?
Nikt nie próbował rozwiązać tej sprawy, bo się boi.
<laughs> W końcu. To doszedł do wniosku, że jeżeli ojciec Mateusza już nie ma, to nikt nie rozwiąże sprawy.
Tak, nie ma dla nich ratunku.
Pingwiny z Madagaskaru.
Okej.
Nie wiem.
Bardzo nieszczęśliwe pingwiny.
No. I, i w ogóle nie wiem, co z tego ułożyć. Była noc. Pingwiny były po raz kolejny na swojej jednej z wielu wspaniałych misji e, celem podbicia świata. Starali się nie zostawiać za sobą oczywiście żadnych śladów. Niestety, w związku z tym, że pojawił się jakiś pająk, który to tam mógł ten spanikować, ten najmniejszy, szeregowy. Głupi szeregowy spanikował, jakaś kompletna ofiara losu. No jak zawsze zresztą. W efekcie pingwiny zostały nakryte i było im bardzo przykro.
True story.
Przyszedł pies i zjadł y, szereg, szeregowego.
Pająka?
Dobra, ugryzł go w dupę. <laughs> I zjadł pająka. Tak. Tak, i bolała go dupa, to jakby go kaktus dziabnął w, w tyłek. <laughs> Głupie. <clears throat> Ale y, pingwiny wpadły i zamknięto je do więzienia na dwadzieścia lat.
A, tyle nie żyją!
Tak, ale cicho, ale gdy w końcu wyszły na wolność, to odebrały łupy, które pochowały gdzieś tam, gdzieś i żyły długo i szczęśliwie.
Aha.
Zajebiście. Rolnik szuka żony. <laughs> Ostatnio było.
Ostat...
Ale z tego też można wymyślać.
Ale już, już myślałam. Dobra, tym razem będzie Asterix i Obelix.
Proszę bardzo, coś widać, coś widać. Co tam u Asterixa i Obelixa? Możesz wymyślić jakąś nową historię.
dwudziesty pierwszy wiek.
Tak?
Tak.
Okej.
Nie miałam tego pomysłu. Coś tam z ogniem pędzili. Jakaś nowa mikstura, która przyniosła ich w czasie.
Okay. E, powiem ci, trochę cię to nie lepi już.
No, wiesz, help.
Help?
<laughs> Help.
Help, dwudziesty pierwszy wiek. Dobrze, help, gdzie jesteśmy? A dokładnie dziewiętnasty dzień miesiąca.
Znowu.
Cicho, tego dnia Asterix i Obelix zostali dziabnięci przez wredne mrówki. dziewiętnastego dnia miesiąca zostali dziabnięci przez wredne mrówki i nagle jak się obudzili, byli w dwudziestym pierwszym wieku. Tak, i teraz możesz powiedzieć dalej.
Nie. <laughs>
Zastanawiali się, ola Boga, co ja tu robię. Byli tak zszokowani, że podpalili całe miasto, wypuścili lwa z zoo, pies nasrał na trawnik. E... Cicho.
Ja jestem trochę za głośno.
E, e, zbudowali nowy dom i wszystko było super i w równowadze.
To chciałam powiedzieć.
Dziękuję, do widzenia. Właśnie przegraliśmy w tą grę, w którą nie da się przegrać. <laughs> Nie ma rzeczy niemożliwych, proszę Państwa.
<laughs> Tak to się
Dobra, to zrobimy to e, inaczej. E, weźmiemy sobie jeszcze po jednym tytule e, i wlosujesz trzy kostki i rzucasz trzy kostki.
Aha. Sabrina.
Sabrina, wybieraj trzy na zamknięte oczy i rzucaj tutaj. Czaszka, słońce, klucz.
Była sobie Sabrina, prawda?
Tak była sobie, no.
Pewnego dnia, słonecznego bardzo dnia, Sabrina znowu postanowiła igrać ze śmiercią.
Jak w każdym odcinku. I co? Otworzyła drzwi piekieł?
O!
M jak miłość.
Eee, jak miło.
W kolejnym wspaniałym odcinku M jak Miłość doszło do kolejnej niesprawiedliwości. Znowu ktoś kogoś obgadał i zdradził, a na końcu zupa była niesłona. Dziękuję, do widzenia. <laughs> I tym oto ała, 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 pozytywnym akcentem myślę, że zakończymy e, tą grę, gdyż
Ja.
skończyły nam się pomysły.
Tak, to grę da się przegrać.
Nasza twórczość jest teraz bardzo przez tfu. Tak więc e, gra jest taka sobie, jakby ktoś był zainteresowany, nie wiem, e, przygarnięciem sobie, bo e, tak już po kilku rzutach dochodzi się do wniosku, że jest mało w sumie znaczków na kostkach, a tytułów też niezbyt dużo. Moje słowa końcowe. E, zasubskrybujcie, zostawcie łapkę w górę i komentarz. I zapraszam do kolejnego filmu, który e, jeżeli się e, ogarnę, to będzie jutro.